To jest dosyć przewrotny tytuł Królowa mafii. Daliśmy tytuł, z którym ona się nie zgadza. Mówi, że nie była królową mafii. Ja mówię, ale można przyjąć, że byłaś żoną króla? Tak, no to jesteś królową mafii jako żona króla. Ją już Masa nazwał w jednej z książek carycą mafii. Ta książka jest dlatego może wyjątkowa, że po raz pierwszy o świecie polskiej mafii opowiada kobieta i to nie kobieta z siódmego szeregu, ale z pierwszego. Żona jednego z najważniejszych ludzi z tego środowiska. I opowiada w sposób niebanalny o życiu towarzyskim, o, opowiada o ludziach z tego świata, charakteryzuje tych, których poznała, złych mężczyzn, ale też ich żony, ale też ich kochanki. A jednocześnie wplata w to nagle taki paradoksalny zupełnie w tym kontekście wątek wiary, chrześcijaństwa. Te zderzenia są bardzo intrygujące i ciekawe, dlatego ta książka jest niebanalna, tak jak życie Moniki. Ona sama do mnie trafiła, ja jej nie szukałem. Przyszedł adwokat, kiedy ona jeszcze siedziała w areszcie. Spytał, czy nie chciałbym napisać książki razem z jego klientką. Myślałem, że z więzienia po dwuipółletnim pobycie za kratami przyjdzie do mnie kobieta pobrużdżona, zaniedbana, pewnie zestresowana, a przyszła bardzo zadbana kobieta nie wyglądająca na swoje lata, elegancko ubrana. Dobrze się z nią rozmawiało. To jest kobieta, która przez przypadek, można powiedzieć, trafiła do nie swojego świata. Właściwie później uznała go za swój, bo ona pochodziła z zupełnie innego środowiska. To była dobrze wychowana panienka z Saskiej Kępy, z eleganckiej dzielnicy, z takiej dobrej rodziny, z różnymi koneksjami, korzeniami ciekawymi. Po paru latach spotkała Andrzeja Z, pseudonim Słowik, który przedstawił się jej jako Słowik, ona myślała, że to jest nazwisko. Doszło do tego, że zaczęli się spotykać. Tak jak ona opowiada, to on ją zdobył taką niebanalnością zachowania. Później jeździli razem po całym świecie, w różnych sprawach, w interesach, turystycznie, dla zabawy. Ona tak naprawdę miała dwóch mężczyzn, z którymi łączyło ją takie dosyć istotne uczucie. Najpierw Słowik, a potem mężczyzna, z którym zdradziła Słowika, czyli Wadim, Ukrainiec polskiego pochodzenia, który w czasie, kiedy Słowik siedział, nawiązał z nią kontakt. On też w tym czasie siedział zresztą. A kiedy wyszedł na wolność, spotkali się, zamieszkali razem. Wadim jest trochę przeciwieństwem Słowika, bo to jest wielki Facet Słowik nie jest bardzo wysoki, umięśniony, były komandos, ale potrafił być opiekuńczy, ciepły. Chyba potrzebowała kogoś takiego, żeby się o niego oprzeć. Ona ma do siebie pretensje, że nie potrafiła się powstrzymać, bo nie robi się czegoś takiego mężczyźnie, który siedzi w tym środowisku. Jest to szczególnie naganne. Często mówi, że Słowik nie dorósł do niej, zresztą Wadim też nie, że chcieli ją mieć, ale nie umieli tak do końca unieść jej. Miała taki temperament, może nie w kierunku zła ogólnie pojętego, ale w kierunku złych chłopców, bo ona to często powtarza. Ona sama miała taką duszę chłopczycy trochę. Lubiła przygody, ekstremalne sporty uprawiała, jeździła konno. I ten świat, który weszła tak niespodziewanie, zaspokajał te jej wszystkie potrzeby. Początkowo była traktowana przez środowisko Andrzeja nieufnie, ale oni szybko ją kupili, faceci, bo dla kobiet była trochę podejrzana, inna, nie wiedzieli, czy to żona, czy kochanka. I ona była dopuszczana do ich spotkań. Jak oni szli bez żon zabawić się, czy szykowali jakieś eskapady, wyjazdy, to żony nie jechały, a jechała Monika. Nie była gangsterką. Nie chodziła z bronią, nie uczestniczyła w wymuszeniach, nie zajmowała się tą codzienną robotą, z której oni brali, czerpali dochody, czyli z napadów na tiry na przykład w początkowym okresie przemytu spirytusu. Natomiast chętnie korzystała z owoców tego, mając świadomość, skąd to pochodzi. Ona też to tłumaczy, dlaczego rzeczy niemoralne uważała za mniejsze zło niż, niż inne i nie odrzucała tych brudnych pieniędzy od siebie, a umiała, umiała je wydać na przyjemność. Najbardziej jej zależy na tym, żeby odzyskać dziecko, więc pewnie stąd też płyną sygnały do Słowika, takie, można powiedzieć, zawoalowane prośby o wybaczenie. Nie po to, żeby on do niej wrócił. Ona chce się dogadać, żeby miała równe prawa do dziecka, na tym jej najbardziej zależy. Tak jak Monika mówi, on jest świetnym ojcem, świetnie się zajmuje, bardzo dba o edukację ich syna. Często tak bywa, że taki zły chłopiec kieruje losami własnego dziecka bardzo troskliwie i dba o to, żeby nie poszło tą samą drogą.